Piłem bez niego.
Nie, ja bym piwa zawsze zostawił.
M C? Powiedz coś.
M C. Czekaj, o tak, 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 poczekaj.
Ej, ale to jest filmik.
O, a filmik. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z skoczni w Garmisch-Partenkirchen. Chciałem powiedzieć, że mały że zajął dzisiaj pierwsze miejsce. Sven Hannawald drugie, niestety, jakże się nie cieszymy. W ogóle jestem dumny z występu kadry Fransa Becken... Boże, zapomniałem nazwisko tego wspaniałego holenderskiego szkoleniowca. Zawsze mówiłem Jana z górą, tak. Proszę Państwa, chciałem powiedzieć, żeby Jana zwrócił, bo w ogóle według mnie zawsze był najgenialniejszym trenerem w historii polskiej piłki nożnej. Dziękuję Państwu bardzo, tam siedzą fajni, dziwni, dobrzy, niedobrzy, genialni, niegenialni ludzie. W ogóle jestem z nich szczęśliwy, że są. W ogóle tu pękę jeszcze rozmawiam przez telefon, chciałem serdecznie powiedzieć, także jesteśmy pod Akademią Medyczną, mamut się napierdolił, jedziemy także po znieczulenie, do potrunki degustacyjne. Chciałem także powiedzieć, że zgłosiłem się do stażu w Antyradiu, z czego jestem niezmiernie dumny. Na razie mogę tylko powiedzieć, że za chwilę ogłosimy konkurs na kebab, świnio jedna. Będziemy się całować teraz, całować. A zajebiście się z nim całowało, słuchajcie, taki pocałunek jak w życiu.
O, palnik.
Palnik przyszedł, przywitajmy palnika, za chwilę z palnikiem przeprowadzę wywiad. Dzień dobry, Mieczysław Palnik, lat trzydzieści siedem, chcieliśmy pana przywitać serdecznie, wywiad dla telewizji Trwam.
Dobra, M C, ale jedziemy.
Co pan sądzi o tym, że tu jest zakaz spożywania alkoholu?
Tu jest zakaz spożywania alkoholu?
E, tak, proszę pana.
Dobra, będę zaraz mówić na poważnie.
E, tu dużo młodzieży fajnej się bardzo spotyka. Pan, my, pan myśli, że to są dobrzy ludzie?
Nie, ogólnie...
Do, ładne, w ogóle do, dobrze się tu spotykają, jak pan myśli?
Osobiście fakt faktem, jaka by to nie była młodzież, jeżeli pije alkohol tutaj, to naprawdę spożywanie alkoholu, nawet ludzie spożywali alkohol od cztery tysiące lat.
O, ciulek! O, ciulek!
I z tego właśnie to względu nie ma nic przeciwnego w piciu go nawet tutaj.
Ale weź tak filmuj. Bardzo się cieszę, to był Mieczysław Palnik, dziękujemy za wywiad. E, e, następnie do wywiadu zapraszamy e, Magdalena Siwa, witamy serdecznie
Patrz, widzisz mnie z, z głosami.
Jaka Magdalena Szyja?
panią.
Bo
Cicho bądź, kurwa, nie skutek, ja coś mówię. E, jak pani się podoba pani piesek? Piesek, maskotek.
<laughs> to jest Krishna.
E, gdzie pani go kupiła?
E, obok trawki przy Liderscheisie i jest zajebisty za dziewięćdziesiąt trzy grosze.
E, wspomniała coś pani o Hare Krishna, co pani sądzi o tej groźnej sekcie?
Czekaj, Alien, rób film.
To nie jest groźna sekta, to jest moja religia, oni są cudowni.
Alien!
Jesteś w kadrze?
Proszę powiedzieć o coś, o coś o tej religii nam, proszę przybliżyć nam e, pa, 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 pani kult. E.
Nie wiadomo.
Nie wiadomo, widzimy, że pani mało wie o własnej religii, cóż za, cóż za nierzetelna wypowiedź.
Nie wiadomo.
Przepraszam, dzwoni do mnie telefon.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Co pani dalej powie?
Nie wiadomo.
Gdzie on jest?
Co tam? Co to za koszulina?
Boli.
Marek, ma syfa.
Mamut, sexy jesteś
Tak, słucham?
A?
normalnie. A poruchamy się dzisiaj?
Wiem.
O, cześć Agnieszko, dzień dobry, poczekaj, to ja pobiegnę do
Dobra.
Dzisiaj sexy.
traweczki, ja ci już dam ją w ogóle.
Dzisiaj sexy.
Krzyczcie, krzyczcie
Traweczka poszła!
Dzisiaj bierzemy
tutaj!
Tam, trawa!
mamuta.
Po, pobiegła, po, poszła gdzieś tam z głową.
Trawa, czekaj, trawa! Trawa!
Trawa!
Trawa!
Trawa!